Witajcie! Jako że w niedzielę o godzinie 18 zagramy kolejny ligowy mecz, naszym rywalem będzie Chrobry Głogów, porywam Was na kolejny raport przedstawiający sytuację w naszym zespole przed tym spotkaniem. Pierwszy w historii pojedynek braci wolsztyńskich, którzy zmierzą się przeciwko sobie. Co wiemy o rywalu? Jaka jest sytuacja kadrowa? O tym wszystkim dowiecie się z naszego najnowszego materiału. Grali w jednej drużynie w Górniku Zabrze, Limanowi Limanowa, Legionowi Legionowo, Arce Gdynia, ale nigdy jeszcze nie grali przeciwko sobie. Jak zapatrują się na taki pojedynek bracia Łukasz i Rafał Wolsztyńscy?
Zazwyczaj w każdym klubie byliśmy po jednej stronie, teraz po przeciwnych, także też jesteśmy w domu ciekawi, jak to będzie wyglądało, jak to będzie przebiegało. Brat przede wszystkim się śmiał, że po tym ostatnim meczu pucharowym na pewno będzie mocna analiza mojej osoby, ale wiadomo, no, jesteśmy cały czas w kontakcie, interesujemy się, co tam u naszych drużyn i to jest normalne, tak? Ale jakichś tam kruczków i detali na pewno sobie nie będziemy zdradzać, bo normalnym jest to, że dzisiaj ja chcę, żeby wygrała Chojniczanka, a brat chce, żeby wygrał Chrobry, tak? Także takie rzeczy zostawiamy na po meczu i zobaczymy, kto to kogo zaskoczy.
To jest wiadomo, no, że gdzieś tam to jest chyba pierwsza sytuacja taka, w której się znajdziemy, bo jeszcze nie było nam dane grać przeciwko sobie, więc na pewno ciekawie i no i co? I ja jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jasne, że spotkamy się, pogadamy, ale na boisku no, trzeba będzie, każdy będzie ciągnął w swoją stronę i będziemy walczyć, żeby nasze zespoły wygrały zapewne. Ja będę chciał, żeby Chrobry wygrał, brat, żeby Chojniczanka wygrała. I ja mam nadzieję, że to my wyjdziemy z tego spotkania zwycięsko. No i po meczu znowu się pośmiejemy, ale to ja będę w lepszym humorze. Ogólnie w rodzinie jest tak, że na każdym kroku próbujemy sobie coś tam udowodnić, czy na wakacjach, czy gdziekolwiek, gdzieś tam zawsze są jakieś mniejsze, większe gry, starcia, cokolwiek, więc zawsze każdy chce być tym najlepszym i najważniejszym. Zawsze o to walczymy. No i teraz będzie podobnie, więc myślę, że tak jak mówię, na koniec
No dobra, ale w domu kto wygrywał zawsze?
no ja, no nie ma co ukrywać, to że tam brat głośno tego nie powie, ale musi uznawać bardzo często wyższość młodszego brata i mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo.
Po pierwszych dwóch kolejkach sytuacja w tabeli zarówno Chojniczanki, jak i Chrobrego Głogów jest wręcz identyczna. Obie ekipy mają na swoim koncie jak na razie zgromadzone po jednym punkcie.
No wiadomo, że Chrobry też nie wystartował może najlepiej, ale to spokojnie, to jest dopiero, teraz będzie dopiero trzecia kolejka, także nie ma co też tam Twierdzić, czy ktoś lepiej, czy słabiej wystartował. Tak? To wiemy, że mamy tyle samo punktów i na pewno będzie to ciężkie spotkanie, ale gramy przed własną publicznością, więc mamy nadzieję, że odniesiemy zwycięstwo i do tego też będziemy zmierzać.
Cel na niedzielę wydaje się oczywiście jasny. Chojniczanka ma zamiar sięgnąć po pełną pulę, a jak chce to zrobić i czego spodziewamy się po naszym rywalu?
No jest to przeciwnik, którego wydaje mi się nie trzeba rekomendować. Zespół, który był jedną nogą w Ekstraklasie, przegrał baraż w ostatniej minucie doliczonego czasu gry, także jest to zespół, który tak, no stracił kilku swoich liderów, stracił trenera, ale przyszedł nowy trener, ambitny, który zna się na rzeczy. Przyszło też kilku nowych piłkarzy i dlatego uważam, że Chrobry dalej jest zespołem z czuba tabeli. Początek bardzo podobny do naszego, czyli na tą chwilę jeszcze nie zapunktowali za trzy punkty, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry zespół, dobry przeciwnik i śmiem twierdzić, że będzie to dobry mecz.
Na pewno najważniejsze jest, żeby zdobyć w końcu 3 punkty. Na tym się skupiamy i ten cel chcemy w końcu zrealizować w tym sezonie. Na pewno po środzie mamy jakiś pozytywny bodziec, fajna reakcja całej drużyny i awans do kolejnej rundy w pucharze, więc myślę, że mamy dobre nastawienie i teraz tylko po prostu skupić się na sobie, żeby zagrać jak najlepszy mecz.
Jeśli chodzi o taką ogólną charakterystykę rywala, to jest to przede wszystkim zespół chcący dominować w meczu poprzez posiadanie piłki, grający przy tym bardzo odważnie. Z tego bierze się dość duża ilość strat, szczególnie na swojej połowie w ostatnim meczu do tego dochodziło dość często. Natomiast kiedy już się dostaną na połowę przeciwnika, no to z pewnością naszym pierwszym zadaniem będzie ograniczenie przestrzeni, tak żeby kreatywni zawodnicy grający z przodu nie byli w stanie stworzyć sobie sytuacji, bo jest to zespół, który mimo tego, że tych sytuacji tworzy stosunkowo niewiele, to z pewnością charakteryzuje się dość dużą skutecznością, jeśli chodzi o finalizację. Ponadto można powiedzieć o przeciwniku, że dość wysoko chce odbierać piłkę, jest w tym bardzo agresywny. Z pewnością widać również progres w organizacji tej gry obronnej i to także jest rzecz, z którą będziemy sobie musieli z pewnością poradzić. Wydaje mi się, że w niedzielę będziemy mieli do czynienia z meczem dość otwartym. Na pewno będą uczestniczyły w tym meczu zespoły, które będą chciały grać akcje wielopodaniowe, akcje ofensywne, ale również przy tym doskonale potrafiące się bronić w obronie niskiej.
Skoro mamy przed kamerą zawodnika Chrobrego Głogów, sprawdźmy, co rywal wie o Chojniczance.
Mają kilku naprawdę fajnych zawodników, jeden nawet bardzo dobry tam w zespole jest. Znam osobiście kolegę, <laughs> także Dużo, dużo naprawdę fajnych zawodników, fajny zespół. Też obserwowałem ja osobiście zespół z Chojnic, bo tak jak mówię, no gdzieś tam mam kogo oglądać w tym zespole, więc wiem, że jest fajna drużyna, jest pomysł na ten zespół, jest bardzo, bardzo ciekawy trener, który widać, że zna się na rzeczy i że fajnie poukładał ten zespół. Teraz doszło też dużo kilku ciekawych zawodników do tego zespołu, no i myślę, że zespół, wiadomo, to jest dopiero początek, więc ta drużyna też musi się gdzieś tam wdrożyć w tą pierwszą ligę, ale awansowali, więc nie wzięło się to z przypadku. Myślę, że naprawdę będą ciekawą, ciekawą drużyną w tej lidze i że napsują sporo krwi wszystkim, wszystkim drużynom, więc liczę na fajny mecz, a tak jak mówię, jesteśmy przygotowani. Mam nadzieję, że będziemy na tyle przygotowani, że te dobre strony i fajne, fajne gdzieś tam cechy zespołu z Chojnic będziemy potrafili zneutralizować i że wygramy ten mecz.
W meczu z Hutnikiem Kraków doszło także do kilku roszad w pierwszej jedenastce naszego zespołu. Czy w niedzielnym spotkaniu należy spodziewać się również kolejnych zmian?
No nie wykluczam tego. Mamy do meczu jeszcze sporo, sporo czasu. Zobaczymy, jak będą piłkarze wyglądali w jutrzejszym treningu, jak będziemy wyglądać pod kątem zdrowotnym. Myślę, że inaczej. No, chciałbym trafić od początku ze składem, a to, że mamy silną ławkę rezerwowych, już nieraz udowodniliśmy.
Sprawdźmy również sytuację kadrową naszej drużyny przed niedzielnym starciem. W ostatnim spotkaniu trener Tomasz Kafarski nie mógł skorzystać m.in. z Sama Van Huffela. Skąd wynika pauza holenderskiego pomocnika i kto nie będzie mógł zagrać w meczu z Chrobrym Głogów?
Okazało się taki drobny incydent, starcie podczas jednego z treningów spowodowało to, że sam nam wypadł z tego meczu środowego i najprawdopodobniej też wypadnie z meczu niedzielnego. No dalej nie jest brany pod uwagę Marcin Groli, który wraca szybko do zdrowia. Wydaje mi się, że to na tą chwilę tyle i wyjdziemy w najmocniejszym składzie.
W składzie Chrobrego m.in. stary dobry znajomy Sebastian Steblecki, który trafił do tego klubu z GKS-u Tychy. Czy to właśnie na niego będziemy musieli najbardziej uważać w niedzielnym meczu?
Zespół Chrobrego jest to zespół oczywiście z każdym kolejnym mikrocyklem stanowiący coraz bardziej zgrany kolektyw, natomiast na tutaj wspomnienie zasługuje napastnik tego zespołu, Steblecki, który jest bardzo odważny w grze w pojedynkach 1 na 1 i z pewnością to będzie ten zawodnik, ten piłkarz, na którego będziemy musieli zwrócić uwagę. I kolejną rzeczą dość istotną jest to, że Chrobry charakteryzuje się dość dużą asymetrycznością, jeśli chodzi o działania w ofensywie i no, także będziemy na to przygotowani.
Mecz Chojniczanka Chrobry Głogów już w niedzielę 31 lipca o godzinie 18. Spotkanie rozegrane zostanie na Stadionie Miejskim Chojniczanka 1930. Wejściówki na to spotkanie są dostępne w strefie kibica, w serwisie kupbilet.pl, salonach Empik oraz Kolporter, a na 2 godziny przed rozpoczęciem spotkania także w kasach przed wejściem na stadion. Spotkanie będzie również transmitowane na platformie Polsat Box Go. Link do transmisji znajdziecie na naszej stronie mkschojniczanka.pl. Do zobaczenia na stadionie.